Zostaniemy dzisiaj przy tym samym pięknym bohaterze. On nam powie, jaki jest problem z Tinderem. No, wszystkiego się dowiemy. Wszystko będzie jasne! Albo ciemne. Zależy jak się kto chce ubrać, czy coś.
Cześć, witam Was serdecznie w takim nowym formacie. Tutaj właśnie teraz będę w ten sposób raczej nagrywał wszystkie odcinki. I dzisiaj porozmawiamy sobie o Tinderze. Powiedzmy sobie szczerze, jeśli w ciągu ostatnich 7 lat byliście chociaż raz singlami, na pewno zdarzyło Wam się korzystać z Tindera. Tinder w założeniu miał zrewolucjonizować randkowanie przez internet. Dzięki swojej łatwości i prostocie miał pomóc milionom ludzi dopasować się do siebie. A jak w ogóle działa Tinder? Jeśli ktoś nigdy nie korzystał z Tindera, to tłumaczę. Zakładasz profil na aplikacji, dodajesz zdjęcia, imię, wiek oraz opis. Możesz też dodać zdjęcia z Instagrama oraz muzykę ze Spotify. Następnie możesz przesuwać profile w lewo, jeśli dana osoba ci się nie podoba, lub w prawo, jeśli ci się spodoba. Jeśli druga osoba też przesunęła twój profil w prawo, mamy matcha, czyli dopasowanie. Od tej pory możecie wysyłać do siebie wiadomości.
Albo herbatę mamy, macze.
Niebieskie włosy, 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 niebieskie włosy.
To się nazywa presja społeczna! Ale dziękuję.
Można też komuś wysłać tak zwany super like. Wtedy możesz do takiej osoby od razu napisać wiadomość, nawet jeśli ona nie przesunęła cię w prawo. Od 2012 roku Tinder stał się marką globalną i praktycznie zawładnął całym rynkiem aplikacji randkowych. Jednak Tinder też jest aplikacją, która generuje bardzo dużo problemów społecznych. Najbardziej rzucającym się w oczy problemem, który generuje Tinder, jest uwypuklenie nierówności między kobietami i mężczyznami w kwestii randkowania. W czasach sprzed internetu zazwyczaj zapoznawałeś kogoś albo ze swojego otoczenia, z pracy lub szkoły, albo po prostu przez znajomych. W takich okolicznościach wybór partnera był raczej ograniczony, natomiast był również dłuższy i przez to bardziej wnikliwy, dzięki czemu mogliśmy poznać daną osobę dużo, dużo głębiej. Natomiast Tinder nie akceptuje takich relacji.
Przed Tinderem nie istnieli ludzie, którzy się hajtali po pół roku, nie? To jest świeżo tinderowa rzecz. To jest najnowsza rzecz. To ludzie nigdy wcześniej nie podejmowali pochopnych, szybkich decyzji, nie? Nie. Wcześniej istniała prawdziwa miłość. W każdej rodzinie, w każdym domu. Wszędzie mieliśmy do czynienia z true miłością. Teraz Tinder wszedł, 2010, pyk, koniec miłości, nie ma miłości, do widzenia naraz. Jeśli chodzi o Tindera, to w zasadzie aplikacja miała dobry zamysł, tylko ludzie ją zepsuli, jak większość rzeczy. Nie zgadzam się. Ja uważam, że Tinder... Ja uważam, że... Oglądałem w ogóle bardzo dobry odcinek Toma, nie Scotta, tylko Toma... Bardzo dobry materiał, który omawiał właśnie kwestię internetu i cenzury w internecie.
I tam bardzo, bardzo ciekawy sposób. Nikolasa, dziękuję ci, Rezarus. <laughs> Ale Riddle też dobrym pomysłem. Też dobrym pomysłem. I tam chłopak mówi, że jakby kształt social mediów, jakby oryginalny pomysł na social media to nie był taki, żebyśmy stali się towarem, który daje się łatwo sprzedawać. <laughs> No ale koniec końców no doszło do tego, że dokładnie w takim świecie żyjemy, tak? Że dokładnie do tego służą social media. I że bardzo, że pomysły jakby tech bros, którzy mieli jakąś wizję, w zderzeniu z rzeczywistością bardzo szybko się wypaczały i przybierały formę, z jaką mamy do czynienia dzisiaj. I patrząc na ewolucję Tindera, to też jest bardzo widoczne. W sensie ja korzystałem z Tindera długo i wiecie, no my z Marysieńką też się poznaliśmy na Tinderze i jest nam dobrze razem, tak? Rok już ponad. Natomiast no nie zmienia faktu, że im bardziej ludzie znajdywali sposób na monetyzowanie Tindera, tym bardziej dociskali śrubę i starali się go zmonetyzować. Jakby mówi się wręcz o tym, że Tinder dzieli ludzi na ładniejszych i brzydszych i ładniejszych trzyma w jednym worku, a brzydszych trzyma w drugim worku, więc no.
To są zazwyczaj bardzo płytkie relacje, często kończące się na kilku wiadomościach. W erze randkowania przez internet, a przede wszystkim w erze Tindera, nie ma możliwości wnikliwego poznania drugiej osoby. Jest za to brutalna ekonomia związkowa. Czym jest w ogóle ekonomia związkowa? Powiedzmy, że użyjemy tutaj pewnych analogii dotyczących zagadnień z zakresu ekonomii.
<laughs>
Mamy podaż i mamy popyt. Jeżeli przełożymy to na kwestie związkowe, to patrząc na statystyki Tindera, widzimy, że mamy tutaj do czynienia z bardzo małą podażą kobiet i bardzo dużym popytem na nie. Przyjrzyjmy się w ogóle więc tym statystykom. Na ponad 57 milionów użytkowników Tindera aż 62% stanowią mężczyźni, zaś zaledwie 38% to kobiety. Są kraje, gdzie liczba męskich użytkowników Tindera dochodzi aż do 89%, jak w Wielkiej Brytanii. Ale to nie wszystko. Mężczyźni przesuwają kobiece profile w prawo w 46% przypadków, ale kobiety przesuwają już tylko w 14%. Ale to nie wszystko. Istnieją jeszcze statystyki
Ponieważ mężczyźni wychodzą z głupiego założenia. To jest w ogóle jedna z tych rzeczy, o których warto powiedzieć, kiedy mówimy o psuciu. To znaczy, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, ale istnieje taka strategia, która jest promowana jako najlepsza strategia dla mężczyzn, że faceci powinni swipe'ować większość kobiet. Znaczy, inaczej, powinni swipe'ować wszystkie kobiety.
w prawo, wychodząc z założenia, że to najbardziej poprawi, że to najbardziej podbije ich szanse. Że to sprawi, że będą mieli największe szanse na jakby osiągnięcie sukcesu, wiecie, związkowego. Tymczasem dokładnie ta strategia mocno miesza w jakby relacjach między relacjach, źle to powiedziałem. Mocno miesza w dystrybucji lajków, ponieważ faceci lajkujący wszystkie kobiety spowodują, że kobiety mogą bezpiecznie założyć, że odpowiednio dużo mężczyzn je polajkuje, żeby swobodnie przebierać i odrzucać większość mężczyzn. Bo mają bardzo duże szanse na to, że ten jeden, który im się spodoba, czy nie wiem, czy tych pięciu, którzy jej się spodoba, i tak dali ją w prawo. I rezultatem tej strategii, która ma być najbardziej optymalną dla mężczyzn, jest to, że mężczyźni jeszcze bardziej przegrywają, nie?
Które pokazują, że wiele kobiet w ogóle nie korzysta z Tindera po to, żeby kogoś poznać, ale po to, żeby na przykład zabić nudę. W takiej sytuacji nie można się dziwić temu, że kobiety po prostu wybierają i przebierają w ofertach, podczas gdy mężczyźni ustawieni są w roli petentów. Znany jest eksperyment autorstwa youtubera Aleksandra Grace'a, który namówił pewną 18-latkę, by wcieliła się w przeciętnego mężczyznę i próbowała poznać jak największą liczbę kobiet. Z początku nastolatka była entuzjastyczna i twierdziła, że wie doskonale, czego chcą kobiety i jak stworzyć profil, który osiągnie sukces. Choć początkowo udało jej się zdobyć kilka par, to szybko okazało się, że rozmowy z kobietami na Tinderze to droga przez mękę. Kobiety były mało chętne na rozmowę, odpowiadały zdawkowo lub wcale, mimo że wcześniej zarzekała się, że wie, co pisać, by prowadzić inteligentną i żywą konwersację. Po eksperymencie przyznała, że była w szoku, jak trudne jest randkowanie przez Tindera dla przeciętnego mężczyzny. Powstało też wiele innych analogicznych eksperymentów, między innymi takie, w których to brano pod uwagę profil kobiecy. I
Po pierwsze, nazywanie jakby tego typu projekcików eksperymentami jest bardzo, bardzo odważne, bym powiedział, a po drugie, myślę, że to nijak nie dotyka clou problemu, z którym się borykamy, to znaczy całość tutaj nie rozbija się o to, że ktoś próbuje podważyć, że faceci są, że facetom jest trudniej znaleźć partnerkę. Bo jakby podważenie tego jest bezcelowe i tak naprawdę głupie, no. Co chcemy odciągnąć? No, jest im trudno, tak, to this statement is true, nie? Ale <coughs> za tym idzie druga rzecz pod tytułem no okej, jest im trudno, Tyle tylko, że fajnie by było wytłumaczyć dlaczego, zanim zacznie się po prostu krzyczeć: o widzicie, o widzicie, wygraliśmy. Bo z samego jakby ogłoszenia zwycięstwa, że udowodniliśmy, że facetom jest trudno, nic absolutnie nie wynika. Szczególnie nie wynika jakakolwiek recepta na to, co powinno się zmienić. Jeżeli ktoś używa argumentacji pod tytułem facetom jest trudno, to może powinien podać jakąś receptę, co zrobić, żeby im było łatwiej? Bo te smutasy z wielką chęcią płaczą o to, że rzeczy są trudne. No okej, ale to może nam odpowiedzcie, co zrobić, żeby było łatwo, nie? Dlaczego im trudniej? Patrzaj, przed chwilą to tłumaczyłem. Przed sekundą to tłumaczyłem. Powiem to jeszcze raz. Facetom jest trudniej. Po pierwsze dlatego, że może ich być zwyczajnie więcej w puli Tindera, a po drugie dlatego, że strategie stosowane przez mężczyzn jako te najbardziej optymalne, to znaczy lajkuj wszystkie kobiety, prowadzą do tego, że kobiety, mając poniekąd świadomość, że wszyscy mężczyźni je lajkują, mają dużo większą swobodę w wybieraniu tych, którzy je interesują, ponieważ one nie muszą robić tego samego, co mężczyźni, tylko im się oddaje prawo do selekcji. Jeżeli ty rezygnujesz z prawa do selekcji, to oddajesz to prawo selekcji drugiej osobie, nie? A potem płaczesz, że jest ci źle.
Jeden właśnie z profili kobiecych na jednym takim eksperymencie zebrał w ciągu kilku godzin kilkaset par, a pod koniec dnia, a w zasadzie po 24 godzinach, miał ich ponad 1000. To jest liczba, która jest całkowicie nieosiągalna dla przeciętnego mężczyzny. Oczywiście to też nie jest tak, że tylko i wyłącznie mężczyźni są pokrzywdzeni na Tinderze. O nie. Są mężczyźni, którzy z Tindera bardzo mocno korzystają, a są to mężczyźni, którzy są bardzo atrakcyjni. Można powiedzieć, przyjmując skalę 10, są 9 i 10 na 10. I tutaj w tych przypadkach też były eksperymenty społeczne i wynikało z nich, że kobiety są w stanie bardzo dużo wybaczyć takim mężczyznom. Między innymi to, że ich obrażają, to, że mają ciągoty pedofilskie, a nawet, że mają poglądy nazistowskie. Naprawdę, były takie eksperymenty, link zamieszczę w opisie. Ogólnie Tinder to bardzo ciekawy fenomen socjologiczny, który pokazuje nam pewne makrozjawiska w bardzo taki brutalny sposób, całkowicie odzierając je z niewinności. Tinder wręcz brutalnie obnaża kobiecą hipergamię, obnaża też męską poligamię i to, że mężczyźni przede wszystkim szukają w kobietach seksu, natomiast kobiety bardziej szukają pewnego potwierdzenia swojej wartości, potwierdzenia tego, że są atrakcyjne i tak dalej, i tak dalej. Jednak czy to tylko i wyłącznie kwestia ludzkiej natury i tego, że dużo mężczyzn to, brutalnie mówiąc, spermiarze, a kobiety to po prostu rozkapryszone zołzy? Otóż nie wydaje mi się.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Analizując algorytm Tindera,
Ja przepraszam, ale kurwa popłaczę się ze śmiechu.
<laughs> Jego wnioskiem odnośnie... Wniosek, jaki pan wyciągnął, jest taki, że większość mężczyzn to spermiarze. Tak, a co? Nie wiem. <laughs>
Byłem w stanie zauważyć to, że jest pewna zasada, pewien schemat, który zawsze przy założeniu profilu się mocno ujawnia. Jest to schemat, pewna konstrukcja tego algorytmu, która sprawia, że de facto aplikacja zmusza cię do tego, żeby wykupić opcję premium. No właśnie, jeszcze nie mówiliśmy o opcjach premium. Tinder ma dwie opcje premium, Tinder Plus, która odblokowuje pewne dodatkowe funkcje, i Tinder Gold, która już w ogóle jest, pozwala ci na wszystko, dosłownie na wszystko. Możesz widzieć swoje polubienia, możesz mieć nieograniczoną liczbę polubień profili, bo tak dzienny jest limit, na przykład do 40 czy do 100, już dokładnie nie wiem. W każdym razie naprawdę ta opcja daje dużo. No i właśnie, kiedy założysz Tindera, twój profil pokazuje się wielu osobom i dzięki temu zasadniczo masz też dużo polubień. Natomiast problem polega na tym, że ty nie widzisz tych osób, które dały ci w prawo. Ty jedynie widzisz te osoby, które ci tego prawo nie dały. Dlatego przesuwasz coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej. I nie jesteś w stanie tak naprawdę zobaczyć tych osób, które cię
To nie do końca prawda. Ja przez bardzo... Bo ja, dla osób, które nie korzystają z Tindera, na górze, jakby w sekcji wiadomości, macie ikonki osób, które was polubiły, tylko one są rozmazane. I ja na przykład w czasach, kiedy właśnie próbowałem przez Tindera kogoś poznać, ja tak powiedzmy, nie wiem, co najmniej 30-40% tych ikonek dało się spokojnie jakby zestawić z prawdziwym zdjęciem. A jeżeli to zestawicie i wam wyjdzie dobrze, no to macie od razu odpowiedź, nie?
polubiły. Jedyna taka opcja to wykupić Tinder Gold. Zresztą Tinder wprost przyznaje się do tego, że manipuluje swoim algorytmem. Między innymi oferuje ci taką usługę w Tinder Gold, że boostuje twój profil i wyświetla ci on bardzo wysoko w wynikach. To znaczy, że po prostu gdzieś tam powiedzmy pierwsza czy druga para, pod tym już jak właśnie dana dziewczyna czy mężczyzna otworzy Tindera, pokazuje się jemu po prostu jako pierwsza twój profil. Czyli jeżeli oni są zdolni do takich manipulacji algorytmem, to można sobie wyobrazić, że tak ten algorytm jest
No, algorytm ogólnie jest skonstruowany tak, że zazwyczaj jak otworzycie Tindera, to pierwsza albo druga osoba, którą zobaczycie, to musicie zobaczyć sobie, jeżeli korzystacie z Tindera, to może się przydać wam ta informacja. Pierwsza albo druga osoba, którą widzicie po otworzeniu aplikacji, jest osobą, która was polajkowała. Oni to zmieniali, na początku to była pierwsza, potem to była druga, a teraz, ponieważ od roku ponad nie korzystam z Tindera, to nie wiem, jak to w tej chwili wygląda, ale to jest taka drobna rzecz, o której warto wiedzieć.
skonstruowany, żeby ciebie jak najdłużej na tej aplikacji zatrzymać. Więc nie będzie im zależało na tym, żebyś sobie kogoś fajnego znalazł na tym Tinderze. Tinder to jest niestety kolejna aplikacja, która w pewien sposób bardzo brutalny i taki toksyczny, powiedziałbym, obnaża ludzkie słabości. Przede wszystkim jest to aplikacja, która jest bardzo nastawiona na bardzo takie płytkie kontakty międzyludzkie, przede wszystkim ocenianie ludzi dosłownie jak towar w sklepie. Zwłaszcza w przypadku kobiet jest to dużo bardziej widoczne, ponieważ ich To, że jest ich tak mało na tym Tinderze i to, że tutaj bardzo właśnie liczy się wygląd i też jakie ma się zdjęcia, powoduje potem, że samoocena ich bardzo skacze w górę, w pewnym stopniu zakrzywiając rzeczywistość. Bo niestety nie oszukujmy się, ale większość tych dziewczyn wcale nie wygląda tak, jak wygląda na zdjęciach. O czym myślę wielu panów zdążyło się przekonać podczas spotkań z tymi dziewczynami. Według statystyk podobno 44% osób, które korzystają z Tindera bez podziału na płeć, robi to tylko i wyłącznie po to, żeby poprawić swoją samoocenę. Jak jednak się domyślam, nie są to raczej głównie mężczyźni, bo mało kto przesuwa męskie profile w prawo, z tego co żeśmy widzieli wcześniej, 14% jedynie. Zatem możemy się domyśleć, że znaczną większość tych osób, które wchodzą na Tindera po to, żeby poprawić sobie samoocenę, są kobiety. Raczej bym powiedział, że w przypadku mężczyzn Tinder może bardzo łatwo tę samoocenę obniżyć, a wręcz doprowadzić do depresji. Ktoś, kto jest przeciętnie ładny, jeśli chodzi o mężczyznę,
Nie no, kobiet absolutnie nie może doprowadzić do depresji. Jakby, pamiętajcie, kobiety, które cały czas odbijają się od mężczyzn, którzy są dla nich niefajni, na pewno nie mogą poczuć się źle. To jest nierealne i niemożliwe.
ale nie potrafi robić zdjęć, będzie miał mało par, będzie sobie myślał, że coś jest z nim nie tak. Zdaję sobie sprawę z tego, że wiele razy mogli sobie pomyśleć, przeglądając Tindera i nie dostając tak wielu par, jakby chcieli, że kurczę, coś może jest jednak ze mną nie tak, może nie jestem taki atrakcyjny, na jakiego wyglądam. Ale jest to oczywiście jak najbardziej błędne założenie, ponieważ Tinder no po prostu
Chłopie, nie wiem, na jakiego myślisz, że atrakcyjnego wyglądasz. Faceci też sobie poprawiają zdjęcia? Pewnie, że tak. Plus, kurwa, umówmy się, że jakby dużo ludzi, płci obojga, robi na przykład takie rzeczy, jak bierze odpowiedni kąt, robiąc sobie zdjęcie, żeby na przykład nie było widać, że są bardziej miśkowate jak ja. Ja akurat jestem debilem, więc jakby moje zdjęcie profilowe było na czerwonym tle, na tle czerwonej ściany i na innej czapce niż ta, co prawda, ale tego miałem tutaj położonego pluszowego pada, nie? I roześmianą mordę na zasadzie. Więc od razu byłem zachęcający, od razu się sprzedawałem, ale no come on.
jest nierówną grą, gdzie to kobiety mają tę przewagę, że jest ich mniej, więc mają większe wzięcie siłą rzeczy niż mężczyźni. Tinder, można też powiedzieć, jest pewnego rodzaju krzywym zwierciadłem relacji damsko-męskich, ponieważ w naturze ludzkiej raczej kobieta jest tą stroną pasywną, a mężczyzna jest tą stroną aktywną. I no, często to wręcz w sposób taki, powiedziałbym, nawet karykaturalny jest uwydatniane podczas korzystania z Tindera. Na przykład wiele kobiet nie pisze pierwsza, bardzo rzadko się to zdarza, głównie mężczyźni. Zresztą
No, to czyni je pasywnymi. Jeżeli twierdzisz, że one normalnie są pasywne, to to, że nie piszą pierwsze, jest dokładnie tym. Są.
nawet często z opisu wynika, że kobiety sobie tego życzą, żeby to mężczyzna pierwszy napisał. I niestety to uwypuklenie tych negatywnych cech i negatywnych zjawisk w relacjach damsko-męskich powoduje, że Tinder jest bardzo wysoko w panteonie tych problemów pierwszego świata, których też już wcześniej wspomniałem, między innymi o pornografii i mediach społecznościowych. I tutaj też Tinder zajmuje bardzo wysoką pozycję. Czy jesteśmy w stanie w jakikolwiek sposób rozwiązać problem tego Tindera? Wydaje mi się, że najlepszym sposobem na to, żeby rozwiązać problem Tindera, jest po prostu jedna rzecz.
Odinstalować aplikację. Myślę, że najlepszym sposobem
Typie, kurwa, musiałeś się schylić po to? Ty tniesz to wideo! Nawet nie pokazałeś, jak to odinstalowujesz. Tylko zrobiłeś cały kadr z tego, jak się pochylasz po telefon. Gościu!
na to, żeby mężczyźni mogli poznać kogoś, jest po prostu poznanie kogoś na żywo. Można ludzi poznawać w szkole, można ludzi poznawać w pracy, można ludzi poznać na imprezach, w barach, w klubach również, a nawet na spotkaniach oazowych, jeśli ktoś jest wierzący, czy spotkaniach duszpasterskich. Myślę, że wiele jest opcji poznawania drugiej połowy, czy jakiejś potencjalnej partnerki. Wystarczy tylko też otworzyć się na innych i na spotkania z innymi. Jeżeli ktoś jest kiepski w interakcjach społecznych, to Tinder to dużo mu nie pomoże. Jedynie może doprowadzi go do większej depresji i obniżenia samooceny. Dlatego zachęcam wszystkich do tego, żeby jednak rozważyli odinstalowanie Tindera. No chyba że idzie wam dobrze. To wtedy szanuję, chapeau bas, korzystajcie sobie do woli. Jednak wydaje mi się, że dla większości osób, zarówno kobiet, jak i dla mężczyzn, Tinder to jest jednak bardziej utrapienie
No ale przecież tłumaczyłeś, że to mężczyźni tylko mają przejebane na Tinderze, że kobietom jest tak dobrze. Więc czemu mówisz teraz, że dla kobiet to jest utrapienie?
niż coś, co pomaga im w życiu. A jeśli ktoś jest na Tinderze bardzo długo, to chyba jest najlepszy sygnał do tego, aby w końcu z tą aplikacją się rozstać. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że wam się podobał.
Nie? <laughs> Ni chuja nam się nie podobał. Ale co poradzimy? Czasem trzeba takich głupków oglądać. O, ja tu widzę, że samą wartość wprowadziłem do waszego życia. Cieszę się, że mogłem dzisiaj poprowadzić was w innym kierunku. Proszę nie szkołować oazy, to wybawienie na pustyni. No, słuchajcie, jakby prawda, tak jest. Jest właśnie tak. Mordeńki, słuchajcie, ja powiem wam w ten sposób. Przebąkiwałem to wcześniej, ale teraz musimy spojrzeć sobie głęboko w oczy. Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa. Jedna nieskończoność Naked Night Shifter 300 Hour Minimal Wage Enjoyer. Dawcy pizzy, Adam Pawłowski, Sakumia, Kelejra, Nafe, Małgorzata Sajnok, Czubeska, Cześć Jestem Janek, Krzysztof Kaliński, Adam Izydorczyk. Dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Pał, Blam, Kamil Kuliga, Szabrowny Kucyk, Intea, KTPN 32, Horsey Gone Wild, Chrysku, Łukasz Puchalski, Cukrzyś Hypatia, osoby dające kawę, Drowka, Michał Szydziewski, Kropster, Borsuk Cukrowy, George Soros, Lila Watia, Marcin Harasimowicz, Sylwana Kaziu, Robin, Barnaba, Adam, Heinrich, Ambrozjusz, Samrion i osoby dające herbatę, Arkadiusz Gumiński, Gruby Mefisto, Pączek do Boss, WZK Herbaciara, Jakub Kołodziejczyk, Lakardar, Paweł Pawlik, Antyblista, Inżynier Pilny, Empathy Master 3000, Splend, Wlubel, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Adrian Klusek, Cezar i Worewan.